I zapraszam na scenę kolejnego gościa, pana profesora zwyczajnego w Instytucie Archeologii, UW oczywiście, archeologa, ale także człowieka po dziennikarstwie, co mnie zainteresowało specjalnie. Bardzo proszę, panie profesorze.
Witam kolegę. Dzień dobry Państwu. Ja też troszkę o zdjęciach, ale z antyku. I oczywiście zapomniał mi przekazać punktach. Dzięki serdeczne. Proszę Państwa, wyobraźcie sobie sytuację niedzielnego popołudnia. Oglądacie film w telewizji, a tam przedstawiają oczywiście archeologów, którzy szpachelką grzebią w ziemi, pędzlem coś tam wyczyniają i oczywiście w momencie, kiedy film jest kręcony, zdobywają wspaniały skarb. Fajne? Bardzo fajne, nie? Każdy by tak chciał. Ale zaraz potem mamy kolejny reportaż pokazujący nieszczęścia ludzkie. A tam jakaś biedna matka, a tam jakaś katastrofa. W zderzeniu tych dwóch rzeczywistości pewnie zadajecie sobie pytanie, które ja zadałem tutaj. Po co nam ta archeologia? Przecież w zasadzie ona tylko zdobywa pieniądze. Nie jest nam do niczego potrzebna. A jednak byłbym bez serca sam w sobie, gdybym myślał, że mój własny zawód jest całkowicie niepotrzebny. Jeśli uzmysłowicie sobie Państwo, że na świecie jest około 15 tysięcy muzeów archeologicznych, które oczywiście zdobywają pieniądze, bo one są odwiedzane, a z drugiej strony byśmy zestawili koszty badań archeologicznych, to mamy mniej więcej 1%. Od połowy XIX wieku mnóstwo archeologów, i to głównie archeologów, dostarczyło do głównych muzeów fantastyczne rzeźby, fantastyczne znaleziska. One wszystkie są odwiedzane. Tak więc nawet z punktu widzenia materialnego ta archeologia nie jest całkowicie niepotrzebna, wręcz odwrotnie. Nie ma tu chyba ministra kultury, no więc mogę to powiedzieć. Utrzymujemy część dorobku kulturalnego innych dziedzin. To, co możemy... O, coś się tutaj... Jeśli popatrzymy na tę mapę, zobaczycie Państwo, że nasiona cywilizacyjne zostały w Europie rozsiane bardzo niesprawiedliwie. W obrębie Cesarstwa Rzymskiego jest tego bardzo dużo, natomiast tam, gdzie jest terra incognita, tabula rasa, tak jak niestety tereny Polski, padają pojedyncze. Ci, którzy byli w ramach Cesarstwa Rzymskiego, są szczęśliwi, dlatego że to Rzymianie opisali ich historię i oni znają ją w detalach, chociaż sami tej historii nie spisywali. Chyba że tak jak to było w przypadku Andrzeja, wydziergali ją sobie w postaci tatuażu na ciele.
Co my mamy jednak, biedni Polacy, powiedzieć, którzy obchodzimy 1050. rocznicę Chrztu Polski, a tak naprawdę jeszcze dyskutujemy nad tą datą? Nie wiemy w zasadzie, gdzie to się stało, nie wiemy, kogo ochrzczono, nie wiemy, w jakim rytuale ochrzczono i w zasadzie niewiele wiemy o tym księciu Mieszku i jego księstwie. Kto może na to pytanie odpowiedzieć tak istotne dla naszej tożsamości, jak nie my, archeolodzy? Dlatego, że źródeł pisanych już nie możemy się spodziewać. Natomiast źródeł archeologicznych tak. I to w dużej ilości. Jeśli popatrzymy na naszą pracę, to możemy sobie uzmysłowić dzisiejszy przerażający poranek. Wyobraźcie sobie, że budzimy się i nagle pamiętamy swoje nazwisko, rozpoznajemy naszych przyjaciół, ale nie pamiętamy, co się stało wczoraj ani przedwczoraj. Zostaliśmy odcięci od korzeni swojego funkcjonowania. Czy nie wpadniemy w paranoję i przestrach? Oczywiście, że wpadniemy. Każdy z nas usiłuje znaleźć swoje korzenie jako grupa, jako człowiek, jako naród. W tym dziele odtwarzania tej przeszłości, no to właśnie ta archeologia, tak czasem traktowana troszkę jako sensacja, jest nauką kluczową. Ma ona jednak inny, społeczny aspekt niesłychanie istotny. Tu są różne zdjęcia przedstawiające nasze spotkania z ludźmi. To są ludzie różnych kultur, różnych religii, różnych tradycji. My z naszego europejskiego punktu widzenia bardzo często lubimy uczyć innych, jak powinni urządzić swój świat, jak powinni funkcjonować. Ale zachowujemy się w tej naszej ocenie troszkę tak, jakby to powiedzieli fizycy, jak takie stworki płaszczki, czyli takie, które mają tylko długość i szerokość, nie mają głębokości. A przecież my odruchowo, biorąc jakikolwiek przedmiot do ręki, usiłujemy go obejrzeć ze wszystkich stron. Ale nie czynimy tego bardzo często wobec innych kultur, innych tradycji, innych ludzi, których łatwo nam odrzucić, a patrzymy na nich tylko jak odbicie w lustrze. Jest to niesłychanie istotne, żebyśmy patrzyli na innych w formacie 3D. I archeologia także to przybliża. Jest jeszcze bardzo ważny inny element. Każdy z nas powinien uprawiać ogród swojego umysłu, który powinniśmy zaprojektować, a następnie nasadzić tam odpowiednie roślinki, czyli idee, niektóre wzięte z przeszłości, inne takie, które sami mutujemy. Zwróćcie uwagę, co się dzieje z ludźmi, którzy ten ogród zaniedbali. Widzimy to zresztą nawet współcześnie. Ile tam chwastów, których nie można już potem stamtąd wydobyć. W takim ogrodzie żyje się łatwiej, bo nie trzeba go pielęgnować. Ale pamiętajcie, że jest to ogród, który staje się tak naprawdę więzieniem ludzkim. Nic nam to nie daje w życiu. A ścisną się na usta cytat, krótki zresztą, z Horacego. Sapere aude, miej odwagę być mądrym. No ale po to, żeby być mądrym, trzeba sięgać do przeszłości.
Po co my chodzimy do tych muzeów, zadacie pytanie. No po to właśnie, żeby oglądać takie przedmioty. Co w nas jest takiego, że my dążymy do piękna, że usiłujemy nasz świat okoliczny uszeregować? To wszystkie kanony przedstawienia możemy wyliczyć. Możemy je przedstawić w postaci cyfr lub liczb. Ale przecież my sami czujemy własnym sercem, że coś nam się podoba. Bardzo często jest tak, że reklama powoduje, że ludzie, którzy nigdy się tym nie interesowali, nagle pędzą do muzeów. Mówimy o nich snobi. Są też inni, noworysze, którzy zdobią swoje bogate domy tandetnymi odlewami gipsowymi. Też o nich mówimy, że są snobami. Ale przecież oni są snobami, jak ja ich nazywam, błogosławionymi. Bo cóż to oznacza? Że nagle gdzieś w ich sercu albo umyśle otworzyła się mała klapka, przez którą chciało wedrzeć się piękno, ład i porządek. I chwała Bogu, że tam troszkę zagościło. Jak ważne są te wzorce kulturowe, które mamy, no świadczą chociażby te dwa przykłady. Ileż my mamy wzorców przerobionych z antyku, które stają się wzorcami naszej współczesnej kultury, która przez to staje się żyjąca. Archeologia nie jest tylko nauką o przeszłości, ona jest także nauką o przyszłości. I niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z wielką budowlą jak Partenon, czy mamy do czynienia z kopią Fidiasza wielkości 30 centymetrów jedynie, tak jak ta meduza, to my staramy się te wzorce kopiować i robimy to skutecznie. Jeśli rozejrzycie się dookoła, wszędzie takie wzorce będą występowały. A jaki nasz udział polskich archeologów w tym? O, bardzo duży. My składamy z innymi archeologami w świecie wielką mozaikę dziejów ludzkości. Chwała Bogu, patrząc nawet na moje rozmiary, domyślacie się, że znaczny kawał tej mozaiki jest nasz, czyli Uniwersytetu Warszawskiego. Odkrywamy zabytki różne i piękne, i takie, które są piękne i śmiesznie. Niektórzy nawet mówią, że niektóre zabytki upodobniają się do odkrywców, z czym ja absolutnie się nie zgadzam. Jeszcze inne zmieniają w ogóle ciągi historyczne. Tak jak wielki skarb prawie 5000 monet, który żeśmy odkryli, różnego rodzaju inskrypcje, budowle antyczne, o których wcześniej nikt nie słyszał. Są to wszystko małe klocki mozaikowe, które składamy w jeden obraz ciągnącej się tradycji. Są też elementy interesujące, jak gdyby bliskie nam. Nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę, że to my, archeolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego, ustaliliśmy, że lubiane przez wszystkich nektarynki całkowicie nie powstały w czasach współczesnych mniej więcej, ale że już zajadali się nimi Rzymianie w pierwszym wieku naszej ery.
Czy wiecie, że iliryjscy królowie już w III wieku przed naszą erą potrawy przyprawiali gałką muszkatułową, którą my, dotychczas sądzono, dopiero w samej Europie używaliśmy od VI wieku naszej ery? Czy wiecie, że to właśnie my, archeolodzy z Uniwersytetu Warszawskiego, jesteśmy bliscy rozwiązania jednego z dziwnych i ciekawych problemów antyku? Mianowicie w antyku, jak wiecie, szczególnie kochające żony lubiły traktować truciznami swoich mężów. Oni postanowili się jakoś temu przeciwstawić i wymyślono antidotum, tiriacum się to nazywało po łacinie, które miało być antidotum przeciwko wszystkim truciznom. No i w tej chwili właśnie to my znaleźliśmy pojemniczek z tą tajemniczą substancją i do spółki, jak to ludzie z uniwersytetu, razem z Wydziałem Chemii będziemy teraz starali się zgnębić <clears throat> tę antyczną tajemnicę. Jeśli popatrzymy na mapę, gdzie mój ośrodek, którym kieruję, prowadzi badania archeologiczne, to jest raptem 5 punktów. 5 małych chorągiewek z napisem JestemzUW. Ale gdyby tę mapę rozciągnąć, to nagle się okaże, że tych chorągiewek JestemzUW będzie strasznie dużo. Od Peru, poprzez cały pas śródziemnomorski, poprzez Azję Centralną, aż po Chiny. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Ano dlatego, że często wpadamy w lament. I niestety dziennikarze, panie Grzegorzu, opowiadają nam, no ten uniwerek tam na 300 którymś miejscu w jakichś tam rankingach. Owszem, być może jako całość tak, ale pamiętajcie, że polska archeologia, archeologia z Uniwersytetu Warszawskiego, to jest ścisła czołówka w tej chwili w świecie. Zresztą widzę tu paru przyjaciół z innych <clears throat> kierunków. To samo można powiedzieć o naszych fizykach czy genetykach. Po prostu całkowite inne klasyfikacje. Jak mówi uczona księga, nie jest się prorokiem we własnym domu i cudze chwalicie, swojego nie znacie. Pomyślcie czasem o archeologach, fizykach, biologach, wielu innych <clears throat> wąskich specjalnościach, których przegląd tutaj Państwo w tej chwili macie i zauważycie, że naprawdę w wielu dziedzinach jesteśmy w samej czołówce. Dydaktyka i sprawy organizacyjne to troszkę inna rzecz, ale one nie przeszkadzają w tym, żeby gdziekolwiek nie zapytać o Uniwersytet Warszawski w świecie, na pewno ktoś zacznie opowiadać o swoich znajomych lub sytuacjach, które w życiu mu się zdarzyły. Kiedy patrzymy na rzeźby antyczne, wyobrażamy sobie, że są to już dawne przeszłe czasy. Oni kuli swoje ogniwo łańcucha historii i wykuli go bardzo dobrze. On jest mocny, my z niego korzystamy. Ale wystarczy zrobić tak, jak zrobiono to w Luwrze i unowocześnić poprzez stroje. Czymże oni się różnią od nas?
A to jedynie oznacza, że mamy bardzo wielkie zadanie do wykonania, żeby za 100 lat, kiedy będziemy obchodzić 300-lecie uniwersytetu, ci ludzie, których już, no, my mam nadzieję dożyjemy 100 lat, ale nie wszyscy, ci ludzie, którzy wtedy będą na tym spotkaniu, powiedzieli, o, ci, którzy żyli 100 lat temu, naprawdę byli dobrzy i zostawili nam solidny, bardzo solidne ogniwo. Nie chcę Państwa zagrzebać tą archeologią, nie chciałbym bowiem, żeby potem znudzić Was tą moją dziedziną. No, czas powoli będzie odejść z poletka archeologicznego, tym bardziej, że mógłbym się narazić na zarzut, który w złośliwym wierszyku Rzymianie kiedyś wymyślili odnośnie innej sytuacji, ja go trochę przerobiłem na potrzeby naszego spotkania, a który by brzmiał w ten sposób. Został Piotr archeolog mówcą w potrzebie i pod zmienioną firmą jak grzebał, tak grzebie. Dziękuję Państwu.
To jest właśnie Piotr archeolog. Muszę sprostować od razu, ja, przynajmniej moje przekonanie jest takie, że nasza archeologia ma się świetnie, lepiej niż wiele innych dziedzin. Pan od razu mówi, że tak samo dobrze genetyka i inne dziedziny, fizyka na przykład. To ja powiem gorzej niż niektóre dziedziny, raczej lepiej niż niektóre dziedziny w Polsce na pewno archeologia się ma i za to dziękuję. Natomiast takie pytanie mnie zaniepokoiło. Pan mówi, pokazał pan tę mapę
Imperium.
Imperium, tak biednie rzeczywiście na tych naszych terenach, a potem pan powiedział w następnym zdaniu, że jak się dobrze pogrzebie, to się wszystko o Mieszku da powiedzieć. Czy może nie wszystko, ale
Może nie tyle wszystko. Nie, bo problem polega na tym, że rzeczywiście dla obszaru Cesarstwa Rzymskiego mamy źródła pisane, nie? Rzymianie opisali. Źródła pisane, żeby znaleźć jakieś dodatkowe źródła pisane dotyczące naszych początków, jest marna szansa, bo ani nikt nas nie opisywał specjalnie, ani oni nie pisali.
nie było zdjęć.
Tak. Jedyne, co nam pozostaje, to artefakty, które są pod ziemią. Problem z tym polega na tym, że większość tych pozostałości z księstwa Mieszka leży pod współczesnymi miastami. A zatem badania archeologiczne w obrębie miast czy pod miastami są niesłychanie trudne. Proszę sobie wyobrazić, pewnie Państwo słyszeliście o Wolin, o wyspa Wolin, ale to było kiedyś bardzo ważne miejsce, które Mieszko zdobywał, żeby mieć dostęp do morza. No tam dzięki nadzwyczajnym okolicznościom poprowadzono wykopaliska, bo przecież tam jeszcze jest kwestia zmiany topografii, zalewowych terenów i tak dalej. Więc jedyna szansa, żeby cokolwiek wiedzieć o nas, naszych korzeniach, nie tylko tam tradycjach, którą sobie dorabiamy, to są oczywiście nowe wykopaliska, tylko że jakoś, mimo różnych rocznic, z wyjątkiem świętego bodaj Wojciecha, nie było takich programów archeologicznych obejmujących wiele jednostek naukowych, ośrodków, które koncentrowałyby się na badaniach tych początków. Brakuje nam tego.
Ale ja pytałem o tego Mieszka nie bez powodu, bo tak się zastanowiłem, co będzie, jeżeli na przykład w pracach pana profesora wyjdzie na to, że Mieszko nie był do końca prawdziwym Polakiem.
No, nie, no cóż, nie wpuścimy go do obozu uchodźców.
Powstrzyma się pan? Po prostu.
<laughs> Po prostu.
Bardzo dziękuję, Piotr Dyczek, profesor archeologii z UW.
To ja dziękuję. Dzięki.
Dzięki.